Siema, tutaj Ipak zero dziewięć, a ze mną jest?
Ar- Artur, siemanko, przy- witam wszystkich.
Albo jak to woli, The Arturo Games, bo stąd go raczej będziecie bardziej kojarzyć.
Tak. No właśnie.
Yy, jesteśmy dzisiaj w Clashu i jesteśmy po przerwie chyba dwutygodniowej, trzytygodniowej, jak zresztą zawsze. Yy, tak, teraz już spróbujemy nagrywać regularnie i tak, nawracamy się.
Nawracamy się.
I poza tym jest koniec ekipy i to w ogóle też jest śmieszne, bo macie takie...
To jest śmieszne, kurwa.
Pilno... Ipaku... Pilnowacze w ogóle. Ipaku! Yy, przecież ekipa się kończy, a nagrywasz z członkiem ekipy, a nie z pilnowaczem jak zawsze. Tak, bo teraz Arturo będzie się pojawiać raz na jakiś czas na naszych filmach, przynajmniej częściej. I może będzie opowiadać swoje historie, zobaczymy.
Tak.
Ym, ja, jak już mówiłem, koniec wakacji oznaczał koniec ekipy. Wytrzymaliśmy tysiąc dziewięćset czternaście dni, bo nie zdążyłem niestety nagrać filmów ostatni dzień wakacji. Za co oczywiście muszę was przeprosić. Teraz postaram się, żeby ogłosić wam, co się działo u mnie na rozpoczęciu i jak się będą pojawiać filmy. Taki jest plan na dzisiejszy film. A no i poczekajcie, bo jeszcze mam nadzieję, że nie słychać tych dźwięków w tle. Yy, sto pucharków jeszcze mi brakuje do nowej areny Silent Centauri. Czyli to jest jakieś Centauri, no to nie wiem, co to jest, dobra. Otworzymy sobie Magical Chesta i zobaczymy, co z niego będzie. Pamiętam, że to była jedna z lepszych skrzynek, jakie tu były. I tak w ogóle Clash mi się przypomniał, że z memem, nie wiem, czy ty, Arturo, widziałeś Farela tego takiego?
Nie wiem.
Tego takiego łysego. Pewnie jakbym ci pokazał z ryja, to byś wiedział, kto to jest.
No.
No to jak ktoś kojarzy, Farel yy, został memem Clasha. Dobra, yy, co my mamy za nową kartę? Czyżbym widział klona? Jest klon! Dobra, on mi się przyda do deku yy, takiego, który jest dużo warty. Bo zaraz wam pokażę, o co tutaj chodzi. Yy, czy to jest ciężki deck? Tak, to jest ciężki deck. Klon, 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 klon. Okej, yy, wstawię go za Dark Prince'a, myślę. No, dobra. Yy, nie tym, nie tym, nie tym deckiem nie będziemy grać. Yy, tak. Yy, deck pierwszy. Tak, może być. Bo dobra, może być taki. Nie pamiętam, żebym nim grał, ale okej.
Nie?
Ogólnie jakby ktoś chciał wiedzieć, ja tu jestem, nie będziemy mówić oczywiście Artura nazwisko, tak tylko mówię.
No.
Jesteśmy w tej samej, Arturo jest na...
No w trzeciej klasie, tak.
Ale na jakim profilu?
Elektryk.
Tak, zawodówka. Yy... Zawodówka, yy, po prostu. A ja jestem technikum Energia Odnawialna, jakby kogoś to jeszcze interesowało, albo jakby ktoś jeszcze tego nie wiedział, bo już to mówiłem, ale powiem jeszcze raz, bo czemu by nie. O. Dobra, ważne, że balon mi tutaj został obalony. Yy, no ale co, w ogóle rozpoczęcie Arturo możemy razem opisać. Fajne było?
Mi się podobało.
Jakościowe było.
Bardzo jakościowe. Było, wszystko było tak ułożone. Wszyscy się od razu znaleźli.
Taka ładna hala była, nie? Sportowa.
Tak, normalnie.
A tak na serio, wiecie gdzie byliśmy? Nawet nie na boisku.
Po prostu na ziemi. Na ziemi dosłownie staliśmy, jakiejś pierwszej lepszej i mieli, chciałem powiedzieć, nagrywaliśmy <laughs> filmy.
I bynajmniej moją klasę okrzyczeli, że nauczyciel nas nie widział, bo staliśmy za krzaczkiem i dostaliśmy ochrzan już na, no pierwszego września już. Krzyki były, tak zwane.
Yy, tak, no bo przecież to jest logiczne, że, nau- że ten, że przecież wcale nie tak, że gdyby to było na boisku, to byśmy się wszyscy znaleźli bez problemu, nie?
No.
Ale no tak, no taka to nasza szkoła już jest.
Ty, a ja mam pytanie, bo ja nie umiem w to grać.
No.
Bo ja jest, bo dużo osób się śmieje, gdy gra w tą grę z jakiegoś...
O, Arturo, nie grałem.
Co?
Ma, za, za, zagra, zainstaluj grę, Tom.
Dobra, ale z...
Będziemy razem grać, ja cię będę uczyć grać. Już to robiłem z Crimsonem i z Lodowym i w sumie nad obojgą się znęcałem.
No. A wracając, bo dużo osób się śmieje z jakiegoś, bo tak gość napisał Silicon Valley. Nie wiem, o co z tym chodzi.
Pewnie jakiś brainrot.
Aha.
Dobra, szybko. Git.
Silicon Valley.
Tak. Yy, co mogę jeszcze powiedzieć z takich rzeczy? Aha, plan filmów. Ogólnie plan filmów będzie prezentował się następująco. Czy poka- pojawi się na ekranie? Nie wiem, ale wiem, że powiem wam go teraz, więc jeśli go nie ma na ekranie teraz, to słuchajcie mnie wszyscy uważnie.
Jest taka ruletka, czy się pojawi, czy nie.
Tak, ale powinien się pojawić. Ale jeśli ktoś mnie ma na... Yy, po prostu widzi, słyszy tylko głos, wątpię, że ktoś taki jest, yy, to słuchajcie. A więc yy, recenzje będą się pojawiać tak. W środę będzie krótka, w sobotę będzie długa, o godzinie osiemnastej, jedna jak i druga. Na, no na pewno nie tutaj, tak, bo tutaj nigdy nie było takich rzeczy. Na kanale Ipak jeszcze nowszy, czyli głównym moim kanale, który w sumie już nie jest takim głównym kanałem, ale po, powiedzmy, że jest, okej, bo poprawność, wiecie.
Poprawność polityczna.
Nie, no polityczna to tutaj na tym kanale nie ma poprawności politycznej, jakbyś chciał wiedzieć.
Aha.
Yy, od pół roku była kręcona polityka, ale dobrze widzowie.
No czego się spodziewałem.
Yy, co tu jeszcze mówiąc? Jeszcze yy, oczywiście kanał ten, na którym oglądasz ten film widzu, czyli kanał gamingowy, yy, będzie mieć tylko yy, jeden film w tygodniu, będzie to ten, który właśnie oglądasz, w sensie no może nie ten, ale Clash ogólnie yy, będzie się pojawiał w sobotę o godzinie szesnastej. Nie, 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 przegrałem, a już myślałem, że mam szansę wygrać, ale jednak nie mam szansy wygrać.
Ajajaj. Następna będzie wygrana.
Musi być. Yy, bo jeśli nie, to już raczej na odcinek cel nie zostanie zrealizowany, chyba. Co tu mam? Aha, legendy jakie wybrać, spoczko. Dobra. Yy, co tu jeszcze mówić, bo tutaj już... Yy, aha! Jeszcze oczywiście kanał Ipak Plus, czyli trzeci mój kanał, albo jak to woli drugi, bo częściej tam wrzucam niż na Ipak, Ipak jeszcze nowszy. Będzie się pojawiać tak jak, tak jak zawsze, czyli niedziela godzina dwunasta, albo Duolingo, albo Squad Busters.
A ty masz trzy kanały.
Duolingo. Tak, trzy.
No.
A co, ty nie wiedziałeś? W sensie, no od roku mam trzy.
Znaczy, gubiłem się.
Wiem, bo zawsze miałem dwa maksymalnie, a teraz mam trzy, no i w sumie
No. No.
jakoś tak wyszło. Dobra, na, myślę, że na Inferno będzie najlepsze batsy będą. Oj, dobra, może nie?
Dobra, yy, co tu jeszcze mówić? Yy, no już nie będę mówić o tym, że będę strasznie się skupiać bardziej teraz na rozgrywce, bo mój kolega w klasie jest spocony i chce być lepszy od niego, wiadomo, no bo trzeba być lepszym od każdego, trzeba być królem tutaj internetów. Yy, I tyle, nie? O.
Tak.
No więc w ogóle to też jest ciekawe, widzowie, to muszę powiedzieć i to Arturo może też do refleksji się, no, refleksji się to nakłoni.
No.
Yy, pamiętam, jak rok temu yy, Brawl Stars był popularny, pamiętasz?
No.
Teraz jest Clash.
Aha.
To za rok nie będzie kolejna gra Supercella popularna znowu stara jakaś? Typu Clash of Clans albo coś w tym stylu?
Nie wiem.
Bo jestem w stanie uwierzyć w to, że tak będzie, bo już tak powoli się dzieje. W ogóle...
Ja dalej gram w Brawla.
Tak?
Tak. Ale na przerwę tego w szkole.
No to... Ja na przykład gram tylko yy, na filmach, jak Pilnacz nagrywa film, a ja siedzę i się nudzę.
No.
Takie są nudne te filmy. Nie polecam oglądać tego kanału. Nie no, żartuję oczywiście. Chyba. Nigdy już się nie dowiecie, no ale no mówię no.
Nigdy nic nie wiadomo.
Tak. Z Pilnowaczem nie wiem, czy będziemy nagrywać tak często, jak kiedyś, to w sensie to jest pewne, ale nie wiem, czy będziemy na nagrywać. Yy, jak to ująć? Czy będziemy nagrywać tak, tak często jak kiedyś, że wiecie, że był film u Ipaka, to wiadomo, że był też Pilnowacz raczej, nie?
Co, że razem? Tak? Czy... No, rzadziej będzie wszystko teraz.
Tak, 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 tak. Teraz będzie raczej, że jest Ipak, to jest Pilnowacz, bądź Arturo, albo w ogóle jest sam, bo takie też scenariusze zakładam w końcu. Bo będę mieć remont pokoju, taka ciekawostka.
U.
To ci, Arturo, powiem na prywacie, bo chcę mi zabrać pół pokoju.
Co?
Taka tam historia, nieważne. Yy, ups, kurde, no i najgorsze jest to, że tego infer... w ogóle nie wiem, ten deck jest trochę taki beznadziejny, mi się wydaje. No, trochę tak.
Wygrywasz czy przegrywasz? Gdzie ty? A to...
Znowu przegrywam?
A.
Kurde.
Do trzech razy sztuka.
Tak, ale muszę zmienić deck, bo z tym deckiem, no to... Oho.
Co to deck?
Deck, no to to są te karty, które masz.
Aha.
No już przegrałem. Już możemy się poddać.
Rozproszyłem się.
Czemu roz... Nie, co ty. I tak już to było do przegrania, bo Log mnie powalił jak y, rok temu, chciałem powiedzieć, jak rundę temu. I cóż, nie chcę leci już. Już tak wygrał. Gratuluję Usz- uczestnikowi gry, który się nazywa... Nie wiem, jak się nazywa, bo ma jakieś chińskie znaczki, ja po chińsku czytać nie umiem.
Teraz musisz się spocić tak zwanie, musisz teraz to wygrać.
Teraz muszę zmienić deck. I teraz muszę zrobić spocony deck. Ok? Spoko. Teraz w ogóle nie wiem, czy wiesz, są takie lucky bloki teraz zamiast skrzynek w większości.
Aha.
Czekaj, może będzie teraz dostanę. Nie, nie dostanę, ale to jest takie coś, nie?
Takie, że jakby losowe rzeczy ci wypadają, czy?
Tak.
Dobra.
Okej. Mm, drugi deck nie. Trzeci deck też nie. Czwarty deck to jest ten, którym zawsze grałem. Spróbujemy nim zagrać, bo był zawsze najlepszy, więc teraz pewnie mnie też nie zawiezie, chyba.
Tak.
Chyba. Yy, co jeszcze miałem powiedzieć? Yy.
Nie wiem, czy tu coś mówić. W ogóle zauważyłem, że ten kanał stał się bardziej opowiadaniem o bezrobotnych rzeczach niż o naszych życiach.
Tak.
Nie wiem dlaczego.
Bywa, życie, tak zwane.
Bywa tak.
<laughs>
W ogóle to też jest, widzowie, ciekawe, to mogę się pochwalić albo i nie. Yy, będzie to bez sensu to, co powiem, ale ogólnie jak oglądaliście ostatni film u Pilnowacza o bezrobociu i bezrobotnym zakończeniu wakacji, to jakbyście chcieli wiedzieć, a jeśli tego nie mówiliśmy, to jest yy, temat bezrobocia był zrobiony specjalnie, dlatego że nasz kolega, którego poznaliśmy niedawno, przeniósł się na zasiłek dla bezrobotnych i siedzi na zasiłku.
Tam skitu. Ile on dostaje, przypomnij?
tysiąc trzysta złotych miesięcznie.
No, bogato.
No, powiedzmy, że na bogato, no ale czy da się za to wyżyć, widzowie?
<laughs> A, powiedział.
Ta, w tym kraju na pewno. Ogólnie dowiedziałem się, że przykładowo w Niemczech system yy, socjalny jest taki, że bezrobotny Niemiec dostaje chyba tam pięćset ileś euro, a małżeństwo dostaje tysiąc.
Idziemy na Niemcy.
Jedziemy na Niemcy. Yy, już nie mówiąc o tym, że tam no, jeszcze dopłacali się do ten, do czynszu. Tam widziałem takie rzeczy, tam chyba dla pieniędzy to było albo coś, takie kanały. Polecam, jeśli ktoś się interesuje geopolityką. W ogóle mówiłem, że ten deck jest lepszy. Już tak naprawdę wygrałem prawie, że.
O, już się bałem, że przegrywasz.
Nie, to już... O, no to jest okej, heal. Pamiętam jeszcze, jak był kiedyś heal, że spell heal, a teraz jest tylko spirit. A tak poza tym to muszę powiedzieć wam, widzowie, napiszcie oczywiście, jeśli chodzicie do szkoły, a, a nie siedzicie na zasiłku, tak jak kolega yy, mój, który siedzi na zasiłku.
Nie chcemy żyć na zasiłku, pamiętajmy.
Nie chcemy, nie polecam. Yy, I teraz pilnarz bym jest <laughs> jadł za te słowa. Ale ogólnie to... Tak na serio, widzowie, wracając, no to... Mm, aha. Ogólnie to napiszcie, kiedy mieliście pierwszą kartkówkę, jeśli mieliście w pierwszym tygodniu, bo ja mogę wam powiedzieć, Arturo też się może zaraz pochwalić, że miałem ją dokładnie we wtorek, tak, dokładnie pierwszego dnia nauki już.
Tak się bawią u nas w szkole.
Yy. A w sumie, szczerze, może kogoś to zadziwi, ale dla nas to nic nowego, tak szczerze nie jest.
Tak.
Więc no...
No.
A ile masz pucharków w ogóle w Clashu?
No co za... Ja... Nie, znaczy nie w klasie. No ja w to niedawno grałem, stary, jakby...
Nie w Clashu, tylko... A, bo ty zacząłeś na nowy rok szkolny.
Zacząłem, zacząłem. Na dobre szkolne.
Pamiętam, jak ja dwa lata temu zacząłem i chciałem przegonić Hyrę, czyli wtedy najlepszego gracza Brawl, Brawl Stars? Brawl Stars? Nie wiem, jak to się mówi. O, duża skrzyneczka, taka fajna.
Brawl Stars.
Yy, co tu? O, Rage'a dostałem. Rage mi się nie przyda, klon mi się bardziej przyda. Proszę mi tam jeździć. Yy, podejrzany krzaczek. Fajnie. Ciekawe, czego jest ten krzaczek podejrzany. Czy zaczyna naprawdę padać?
Zaczyna.
Bywa. Yy, kolejna rzecz, którą dostałem, to jest heal. Okej, jakie jeszcze karty? Co to jest? Tego nie było. O, winorośla jakieś, ty tego nie było.
Co to za wino?
Damn.
Ciekawe co dają.
Jest napisane, co to daje, czy nie?
Nie, patrz, co się dzieje, po prostu to... Aha, bo ty nie... Czekaj, bo to jest takie coś, że jest balon, nie?
Ja nie rozumiem. No.
Na przykład. I łapie je wi winorośla, on spada na dół, nie może atakować i dostaje trochę damage'a.
Aha.
No i wiadomo, nie może się ruszać, no to, no bo to są y, winorośla, tak?
No tak. No.
Ciężko by było się w nich ruszać.
Tak.
Y, w ogóle, tutaj karty. Nie, mam za mało kart. Dobra, gramy. Ten deck jest sprawdzony już niejednokrotnie, bo jest bardzo no-skillowy, Boss Bandit plus y, Mega Knight i takie tam rzeczy. To są po prostu, no no-skille niektóre rzeczy, chociaż...
No skill.
No tak, takie, się tu, tak, no takie rzeczy się tu karty dzielą, na no-skillowe i te bardziej skillowe. No, akurat Knight czy Cannon raczej jest bardziej skillowym, tak mi się przynajmniej wydaje. Proszę nie zjedzcie mnie w komentarzu, jeśli wiecie. Bo zaraz się okaże, że Knight nie jest skillowy, tylko jest po prostu dobry. I dlatego go przez... W sensie jest dobry, ale chodzi mi o to, że... W ogóle to też jest śmieszne, bo Knight to jest pierwsza karta, Artur, jakbyś chciał wiedzieć, w Clashu. A jest uniwersalna, ma dużo H P, nawet dużo bije.
Aha. To fajne jest.
Tania nawet jest, no.
Aha. Ja coś jakby na początku dostaję, tak? Czy...
Tak, to jest taka pierwsza basic karta po prostu, a mimo tego, że jest basicowa, to zobacz, że...
Mhm. No to, to fajne.
No.
A robią ułatwienia, tak myślę, dla nowych graczy, żeby się nie zrazili, nie? Bo pewno potem się zakładam, że dzieje się trudniej w tej grze.
Też, mo... No dzieje się trudniej, bo później masz nie Knighta, a Mega Knighta i już wtedy nie przechodzisz po prostu rundy.
A jak byś ocenił ten balans gry? Jest dobrze zbalansowana? Dobrze się w to gra, czy tak różnie bywa?
Szczerze mówiąc, jeśli mamy gościa, który używa Electro Gianta, Electro Giant, jakby ktoś chciał wiedzieć, to jest ten, co yy, nie dość, że grubas tank, który jest wielki, to jeszcze ma pole ma elektromagnetyczne, patrz. Za dużo elektroniki, tak? I elektrotechniki, widzowie, w mojej szkole. Yy, naszej zresztą. Yy, po prostu ma te pole elektryczne, albo już jak to woli elektromagnetyczne. I po prostu jak ktoś do niego podchodzi, to nie może do niego podejść, bo bije. I też bije te jednostki latające. Mega Knight jest straszny, bo nie dość, że...
<laughs> No, no P jest.
No bardzo! Mimo tego, że kosztuje siedem eliksiru, ale wiesz, to, że jest mocną kartą, no to jest jedno, ale no...
No. <laughs> No, wszystko ci zabija prawie, nie? Jakby.
No tak, to, że jest drogą kartą to jedno, a to, że jest mocną, no to... No to już drugie, no mówię.
No.
Yy, a na Knighta, Mega Knighta, no to też, no grubas wielki, yy, dużo zadaje H P, zadaje H P rozległe, tylko można latającym czymś go zabić i...
Mhm.
Co tam jeszcze jest z takich niezbalansowanych, w sensie no niezbalansowanych, takich kart, które mogą niszczyć rozgrywkę. No już nie mówię o P C, no bo P K no to już każdy zna. Jeszcze większy grubas, jeszcze więcej H P i chyba jeszcze więcej życia. Ale chociaż ma dług-, ten, chociaż nie bije rozlegle, tak? Ale mówię, no wracając do, no to balans jest, ale niektóre karty to niszczą. I tyle.
Dobra, dobra, co my tu mamy? Widzę, że remisik jest, więc aż tak ten deck się nie spra- Aha, jeszcze jest... Chociaż nie wiem, czy to mogę powiedzieć, że to nie jest karta, to jest karta, która uprzykrza życie. No nie! No i dupa.
Znowu przegrywasz?
Nie, nie, nie. Co on robi? Aha. Czemu on? Co jest? Co jest?
Co tu się dzieje, bo ja nie widzę.
Ty, to było dziwne. Czemu po zabiciu gościa on się zamienił w ducha i zabił mi wieżę i koniec?
Mhm. Co?
No tak było dosłownie.
Ale gówno.
No gówno, bez sensu.
Ja bym się wkurzył, nie? <laughs> Jakby...
No przecież to jest bezsensowne.
<laughs> Ja tak szczerze myślał, że gościa zabije, nie?
Jak ja miałem to odbić niby?
To jakby, że się nie odrodzi, a chłop się nagle odradza i...
Ale nie, on się nie odradza normalnie, on po prostu jest nieśmiertelny.
Jaki to ma kur... Przepraszam, jaki to ma sens?
Nie ma sensu właśnie.
<laughs> O.
Mo- jak nie było przekleństwa całego, to może jeszcze być. Ogólnie Lodowy też przeklinał na głos tutaj na kanale i...
Nie, ja nie wolno, to ja tego... Znaczy nie wiem, czy wolno, czy nie, zakładam, że nie.
Yy, wolałbym nie, wiesz?
No.
Tym bardziej, że no, jesteśmy niby niepełnoletni. Czy to jakiś wpływ ma?
Tak.
No pewnie jakiś trochę tak. Chociaż, chociażby moralny, tak?
No.
No, szybko, szybko! Nie wyszło. Albo co, że chociaż chyba nawet większość naszych widzów jest młodsza niż starsza, więc wiesz.
Tak.
Jakby się urywało, yy, a widzowie, w sensie, jakby się urywało tam yy, z telefonu, to rodzice by się wkurzyli, no.
No, byłyby problemy. <laughs>
No. Nie tylko bym widzów stracił, to jest chyba już w tym momencie byłby najmniejszy problem.
Tak. Widzisz.
Ten jak na swoją dupę od razu patrzy, że jo, widzów bym nie miał.
Tak.
No, no, o, zbił mi ładnie, ale mógł jeszcze trochę pobić. W ogóle widzowie napiszcie, czy u was też tak pogoda wariuje, bo u nas jest strasznie. Raz jest zimno, raz jest bardzo ciepło i... To jest bez sensu. Nawet cieplej jest niż w lato.
<laughs> Dosłownie, tak szczerze.
Jaki jest tego sens? Ja nie wiem.
Wrzesień jest ciepły.
Nie wiem, naprawdę z... Za Chiny ludowe, nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem. Yy... I co jeszcze mogę? O, szybko. Dobra. Sparki. O, jeszcze jakbyś chciał wiedzieć, Sparki jest taką bardzo... Yy... Bardzo, bardzo...
O P postacją? O, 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 <laughs> nie.
Jaką? Prostacką?
O P jest?
Bardzo jest O P. Nawet ci pokażę. Na przykładzie, patrz. Knight jest.
Nie!
I tak naprawdę Knight nic nie może zrobić, jeśli chce.
No. <laughs> Balans tej gry jest ciekawy, nie?
No, a nawet najlepsze jest to, że to jest tańsze niż te wszystkie, które wcześniej wspominałem.
<laughs> Dobra.
A nie, chciałem powiedzieć, że przegr- przegrałem, ale jednak jeszcze nie. Jeszcze jest czas, widzowie. Jeszcze jest czas. Mhm. Nie no, to może być ciężko, powiem wam szczerze. No jak on Sparkiem będzie nawalać, to już jest koniec. O tym właśnie mówiłem. O no-skillowym graniu. Dawaj. Jeszcze raz. No i dupa.
No, no. Ajajajajaj. Nie! No przecież to jest śmiertelne kolabo, jak to ekipa by nawinęła. No, no, dobra, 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 dobra. Napięcie jest, widzę, wysokie. Yy, szybko, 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 trzynaście sekund. Walnij go! Nie, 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 nie. Dobra, remis będzie.
Boże.
Co? Takie napięcie tu jest.
No chłop.
Że to szok normalnie, naprawdę. Nie, nie, nie rób mi tego, nie rób mi tego, nie rób mi tego, nie. No i nie. Hm. Fajnie było. Tak, tak, nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, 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 nie.
Przegrałeś! Dobra, wygrasz to, stary. Na luzie.
Dobra, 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 dobra. Jeszcze jest luz, jeszcze jest luz, jeszcze jest luz, jeszcze i jeszcze jest luz. Nie zapominajmy o słowie klucz, jeszcze. Knighta tego zabić, yy, tego, ten leży, ten leży. Ym... dwa, jeden, trzy, siedem H P on ma. Dobra. Wykończymy chłopa. Yy, tutaj stawiam gdzieś wieżę za chwilę. Dobra. Ale bez sensu to postawiłem. O matko boska.
O Jezu, woda poleciała.
O matko. Nie, nie wstawi mi nic. Nie wystawi mi nic, bo on się broni, no tak. Dobra, lecicie. Ale i on teraz mi Dark Prince'a wystawi i się mnie wykończysz. Nie, wygraliśmy. Jest. Piękna rundka pod koniec.
Bardzo dobrze.
Tylko problem jest taki, że już minął czas filmu i już się skończyło wszystko.
Aha, szybko.
W sensie, no bo...
No sobie nie będziemy godzinę, nie? <laughs> Jakby film kręcić.
No nie będziemy godzinę nakręcać tutaj filmów, no bo... To po pierwsze, że mi się nie chce, to po drugie właśnie, że nikt by te, nikomu też by się nie chciało oglądać tego.
Nikt by nie oglądał. Znaczy, początek by oglądali, ale do końca by nie oglądali, a tak to... A jeszcze jest taki, widziałem u niektórych popularny zabieg, że na przykład generalnie nie witają się, ani się nie żegnają na filmie, tylko po prostu kręcą film.
No. I koniec, nie?
No, a gdy nawet czasem ja bynajmniej, ee, bo nie wiedziałem, że jest koniec, nie? I tak czekam na jakieś pożegnanie i tak dalej, więc a to nagle się po prostu film kończy.
No.
<laughs>
No dobra widzowie, także idąc tą logiką zrobimy dokładnie tak samo. Nie no, żartuję. Oczywiście ja się z wami żegnam, Arturo też się z wami żegna.
Ja też się z wami żegnam.
Yy, jedyne co mogę powiedzieć, to zostawcie oczywiście subika, łapeczkę i jak już mówiłem, słyszeliście po informacjach z wstępu, filmy będą się pojawiać tutaj co tydzień w sobotę o godzinie osiemnastej. A, no i właśnie miałem powiedzieć, że filmy się będą pojawiać raz z Clasha i raz z serii, którą wynaleźliśmy osta- y, wakacje, czyli oglądam moje stare filmy. Arturo też jesteś zaproszony, będziemy oglądać sta- nasze stare filmy, no.
A, a tak szczerze, ja nie wiedziałem, czy mogę to powiedzieć na filmie, ale chciałem powiedzieć, żebyśmy nagrali odcinek, w których oglądamy stare filmy.
No to już seria jest tego prowadzona i jest w połowie już, więc...
Aha. Myślałem, że, że coś nowego odkryłem, a tu. No ale co, no ja się uczę.
Ale jest to fajny bardzo content, to muszę przyznać, więc dobra.
No, nie będzie grubo, bo ja nie wytrzymam tego, nie?
No, słuchaj, ja też tego nie wytrzymam, ja aż przegnałem na filmie tam, jednym.
Jakby... <laughs> Kiedyś tam zginać będzie, będzie gruby film.
Dobra, dobra, dobra. Tak, dobra widzowie. I się żegnamy, jak już mówiłem. Trzymajcie się i widzimy się za tydzień na starych filmach.
No, żegnam się, papa.
Pa, pa.